Las Palmas w lutym. Ale ja, ale jarzy. Stanąłem tak trochę za, za drzewem. Piękne lato mamy tej zimy. Kurde. Masakrycznie. Skończyłem pracę, kurde, czterdzieści minut temu. Udało się. Kupiłem bilet do dziesiątej rano. Dzisiaj. I polecę sobie do piątku, do wieczora. Także będę auto mam na lotnisku. Będę w środę o godzinie ósmej w domu, dziewiątej. Cały czwartek i piątek do siedemnastej gdzieś tak około, bo o dwudziestej pierwszej dwadzieścia samolot. Pojadę znowu autem, bo muszę auto zostawić, bo kolega odbierze autko. O! Ale zakręca fajnie. A te dzisiejsze manewry to chyba były ćwiczenia, bo helikopter tu stacjonował niedaleko autostrady. To był policyjny, nie karetka. A tam z tyłu, teraz już wiem, mają... Zbliżymy go. Ja zaraz będę leciał. Naszym Wizarem kochanym, znaczy nie naszym, ale dużo naszych pilotów tam lata i jak ktoś wpisze... Zresztą to obiegło w tym, nie? Tam w tym, a w Anglii lądował z wiatrem, czy pod wiatr, czy z bocznym. Bardzo często właśnie polscy piloci. I tak. No i tam mają takie miejsce, gdzie się szkolą ci strażacy, takie mają budynki, autobus tam stoi do ewakuacji i takie różne jeszcze inne dziwne rzeczy. Także mi się wydaje, że to były manewry, ale jeszcze, jeszcze nie zdążyłem sprawdzić na, na żadnym portalu, bo, bo nie miałem czasu, bo się śpieszyłem. Także ciepła nie ma, bo w cieniu to pewnie będzie zero, ale do słoneczka no jest dosłownie, zimy też tu nie ma. Co to będzie? Ten klimat się nam ociepli. Jezu, jak ja na to czekam. A czy będę żył dwadzieścia lat, czy piętnaście, to co to ma za znaczenie? Czy trzydzieści? Ach. Dobra, bo tu jest przystanek i wsiadam zaraz do autobusu, nie pociągu, bo ten autobus jest trochę droższy, ale udało mi się zdążyć i posprawdzałem, e, że tam i z powrotem mi przypasuje ten autobus, w no-, bo ja w nocy przylecę. Bo miałem jechać autem na lotnisko, parkingi zabukować, bo chciałem taki jeden parking wziąć na szybko. To pisało, że do pięciu godzin przed, y, y, można zabukować do pięciu godzin przed odlotem, nie? No a ja już jestem godzinę przed odlotem. No nie godzinę, półtorej. piętnasta czterdzieści odlot, tak? Która jest godzina? czternasta. Kurde, teraz nie zobaczę, jak kręcę. czternasta cztery, no.
Dobra, kończę. Więc pojadę flybusem. O, jaki helikopter wiozą fajny. Jakiś prywaciarz sobie wiezie. Dobra, bo za chwilę mi ucieknie autobus, nie popatrzy na mnie i, i, i będę miał problem.